Protezowanie. Zatem jest ten moment, żebyśmy się przeorganizowali w tej sprawie, zarówno od strony Sejmu, jak i od strony rządu. W większości krajów europejskich istnieją ministerstwa do spraw energii czy energetyki w tej chwili. One czasem są połączone ze środowiskiem, czasem nie są połączone ze środowiskiem. Ale wyraźnie jest tak, że kwestie energetyczne w dzisiejszych czasach to są kwestie, które są fundamentalne i które determinują wiele innych gałęzi gospodarki, ale równocześnie stosunki międzynarodowe, politykę zagraniczną poszczególnych krajów, czy politykę bezpieczeństwa. W interesie firm, to jest naturalne i oczywiste, w interesie firm jest, żeby mnożyć trudności, tłumaczyć administracji państwowej, prawda, gdziekolwiek ona jest, że mają pod górkę, że mają straszne koszty, że tak naprawdę to wcale im się to nie opłaca i tak dalej, prawda? Bo, no bo to jest, to jest negocjacyjne. Bo koniec końców trzeba będzie wynegocjować warunki. Jednakże jesienią zeszłego roku przyszły te firmy do Ministerstwa Gospodarki i powiedziały, że w perspektywie szesnastego roku to oni się spodziewają, że oni mogą do czterdziestu miliardów metrów sześciennych gazu wydobywać w Polsce. Być może to było na wyrost, ale na pewno też nie było w, w ich interesie. Ale dlaczego oni to robią? Dlatego, że nie wystarczy, że oni udokumentują złoże, dobiorą technologię, czyli te tłuczki i będą już umieli. Ten gaz jeszcze trzeba z Polski wyprowadzić. A żeby go wyprowadzić do, do, do klientów, zarówno w Polsce, jak i poza, to trzeba zbudować sieć gazociągów, to trzeba zbudować infrastrukturę. Tego nie budują firmy, które wydobywają. To buduje Gaz System. I zresztą chcemy, żeby tak było, żeby to budował Gaz System, dlatego że to jest nerw, prawda? To jest ten, te główne rury przesyłowe mają być w rękach państwa, czyli, czyli Gaz Systemu.